Czy i jak film może zmieniać rzeczywistość? To pytanie można zrozumieć na dwa sposoby, jednakże ja postaram się odpowiedzieć na nie, interpretując je w taki sposób, czy film może zmieniać rzeczywistość, która jest w nim zawarta, to znaczy rzeczywistość wewnętrzną względem siebie, tą, o której opowiada. Uważam, że może. Oczywiście, że tak i cały czas to robi. To znaczy każde dzieło podlega przecież jakiejś interpretacji autora, podlega interpretacji odbiorcy, są nałożone na nie jakieś efekty. To uważam też jest takie dosyć duże ryzyko, podczas gdy na przykład ogląda się filmy dokumentalne czy filmy biograficzne, znaczy siada się do tych filmów i się uważa, przestaje człowiek być często taki krytyczny, staje się bezkrytyczny zupełnie, spodziewa się, że to, co zobaczy, przedstawi mu całkowitą prawdę na temat rzeczywistości. Podczas gdy często tak nie jest. Prawda? I widzimy to chociażby w naszym filmie Scena zbrodni Oppenheimera, który to powstał między innymi po to, żeby przedstawić, jak wyglądały zabójstwa, jak wyglądały sceny zbrodni dokonywane przez Brygady Śmierci po zamachu stanu w Indonezji w 1965 roku. I wydaje nam się, prawda, że skoro te sceny są teraz odgrywane przez osoby, które rzeczywiście dawniej te zabójstwa wykonywały, to wiemy już o tym wszystko. Natomiast taka nie jest prawda. To, że my widzimy te sceny odgrywane przez nich, to nie oznacza, że my dokładnie wiemy, jak to wyglądało wtedy. Plus nasza interpretacja podlega też licznym czynnikom, to znaczy chociażby to, jak widzimy, z jaką dumą ci zabójcy o tym opowiadają. Możemy sobie przez chwilę pomyśleć, ojej, jacy oni w takim razie byli odważni, że oni tych zabójstw w ogóle dokonywali. Kolejnym filmem, który przychodzi mi do głowy, jest film pod tytułem Bohemian Rhapsody w reżyserii Briana Singera, który to opowiada historię zespołu Queen oraz głównego wokalisty. Prawda? I nie dość, że okazuje się rzeczywiście, film nie potrafi przedstawić całej historii, wszystkich wydarzeń, które były związane z tym zespołem, z Freddie Mercurym, to jeszcze dodatkowo zmienił pewne wydarzenia. Po prostu reżyser zmienił pewne wydarzenia na potrzeby tego filmu, o czym mówili i na co też zgodzili się żyjący jeszcze członkowie Queen. To może być też z filmami historycznymi, z elementami fikcji. Gladiator Ridleya Scotta. Fikcyjny Maximus włożony w realny okres historyczny. Zmienił tę rzeczywistość. A więc tak, film zdecydowanie może zmieniać rzeczywistość, o której traktuje, ponieważ na w cudzysłowie najprawdziwszą prawdę zostają nałożone pewne efekty w postaci pracy kamerą, muzyki, światła, wszelkie inne zabiegi oraz interpretacje, które bez wątpienia powodują zmianę. Co nie zmienia faktu, że ten film niekoniecznie zostaje całkowicie pozbawiony tej rzeczywistości, niekoniecznie zostaje ona całkowicie z niego wykorzeniona. Pozostawajmy jednak krytyczni i myślmy. Dziękuję.